Siema, z tej strony Biker. Dzisiaj pokażę wam, jak zamontować gripy. Do zamontowania gripów będziemy potrzebować jakiegoś smaru, ale żeby na przykład olej do łańcucha oraz jeszcze imbus numer trzy. I teraz przejdziemy do montażu gripów. Ja je szybko ściągnę i przypnę, jak będzie gotowe, jak je ściągnę. Jak, wi jak widzicie, już gripów nie ma, z jednej ani z drugiej strony. Teraz przejdę do... pokażę wam, co najlepiej zrobić. Także patrzcie i ten. Bierzemy olej od łańcucha i pokażę wam teraz, co zrobić. Najlepiej. Tak, patrzcie. Trochę tego tutaj dać i to rozsmarować na jednej stronie oraz kurde oraz na drugiej. Dobra. Teraz patrzymy, czy ozna na oznaczenia, bo tu te gripy mają oznaczenia, także uuu, może być problem z wyjściem. Chociaż to nie, to jest, nie jest moje. Dobra, dobra, jeden wszedł bez problemu. Tylko patrzcie, z której strony jest wejście. Mamy R K, czyli prawa strona. Dobra. Dobra. Trzyma się. Teraz, kurde, gdzie jest imbus? Trójka. Muszę poszukać go, aby przykręcić. Czekajcie, poszukam go i wracam do was. Myślę, że tu idzie imbus dwa i pół, ale teraz przejdę do montażu korku. Patrzcie, jak to zrobić. Wystarczy, że zaprzecie się i korek włazi. Dobra. O, u, u, spadnie. Czekajcie chwilę. Leż. Wystarczy teraz, że patrzcie, zaprzecie się. Uuu, teraz mi nawet wejść nie chce. Pieprzona. No, powinno wejść. Teraz, no, kurde. Dobra. Przypnę, jak już włożę. Dobra, także pora przykręcić. Jak widzicie, musiałem iść do domu niestety, aby to przykręcić. Okazało się, że imbus jest za mały.
Mały, jak widzicie. Teraz akurat torksem przykręcam. Zgadnijcie dlaczego, bo nie mam takiego imbusu nawet. No to, to już prawie kończę. Kończę. Dobra. Chciałem przypomnieć również, abyście pamiętali, aby nie przykręcić gwintów za mocno, bo mogą wam pęknąć, jak widzicie. Mi jeszcze nie pękły. I tam też nie. I oraz pamiętajcie, aby nie nawalać za dużo tutaj smarów tam na kierownicę, bo może dojść do tego, że będą wam się ślizgać. Fajne gripy. Nie, jakiś pro. Polecam bardzo. Musiałem iść po imbusa niestety. No i co? To było na tyle. Piszcie, jak montujecie gripy. A ja się z wami żegnam. Yo.